Zapraszamy do nowego oddziału Credit Union przy Centrum Kultury imienia Jana Pawła drugiego w Mississaudze. Biuro otwarte od poniedziałku do piątku od godziny dziewiątej rano do dziewiątej wieczorem i w soboty od dziewiątej do pierwszej po południu. Oferujemy pełny serwis finansowy, w tym pożyczki hipoteczne, personalne i biznesowe oraz szeroki wybór lokat i usług inwestycyjnych. Zapraszamy!
Każda przesyłka z Piastem idzie szybko. Szybciej. I najszybciej.
Masz starą biżuterię? Nie sprzedawaj. Złotnik z wieloletnim doświadczeniem odrestauruje ją i naprawi. Tutaj też znajdziesz oryginalne wyroby własnego projektu. A and J Majerski Jewelers, Toronto, skrzyżowanie Lakeshore Boulevard West i trzydziestej ulicy.
Pani Urszula Lipińska po kilkunastu latach praktyki lekarskiej w Polsce od osiemdziesiątego dziewiątego roku prowadzi sklep zielarski Health from Nature przy czterdzieści siedem Roncesvalles Avenue. Health from Nature oferuje ponad trzysta ziół oraz kosmetyki ziołowe, witaminy i minerały, fachowe porady z zakresu ziołolecznictwa.
Big Boys with Cool Toys. Szeroki wybór zdalnie sterowanych modeli, części zamienne i akcesoria. To znakomita okazja na prezenty świąteczne dla chłopców małych i bardzo dużych. Sklep znajduje się w Mississaudze na plazie przy restauracji Orbit, po przeciwnej stronie Starski One. Polski Zakład Samochodowy Mark's Garage dokonuje wszelkich napraw elektrycznych i mechanicznych. Specjalizujemy się w naprawach automatycznych skrzyń biegów. Mark's Garage, pięć Tupper Avenue w Etobicoke, tuż obok skrzyżowania ulic Kipling i Horner.
Karta Credit Union działa nawet na British Virgin Islands. Pieniążki prosto z Credit Union.
Tydzień temu nadaliśmy sprawozdanie z wręczenia stypendiów przyznanych przez Fundusz Wieczysty Millenium Polski Chrześcijańskiej studentom mieszkającym w Mississaudze. Zgodnie z ustalonymi przez fundusz zasadami stypendia przekazywali również członkowie Zarządu Okręgu Mississauga Kongresu Polonii Kanadyjskiej. Dziś przedstawimy Państwu fotofelieton z wręczenia stypendiów Funduszu Millenium studentom z Toronto. Uroczystość miała miejsce w minioną sobotę w sali domu S P K przy Beverly Street. Komentarz do zdjęć pana Waldemara Szcześniaka opracowała pani Krystyna Sroczyńska. W uroczystości wzięli udział prezes Funduszu Millenium Marek Malicki, członkowie zarządu Okręgu Toronto Kongresu Polonii Kanadyjskiej prezes Juliusz Kirejczyk i wiceprezes Jan Cytowski oraz Krystyna Sroczyńska i Bartłomiej Chabrowski. Studenci zostali zapoznani z rolą i działalnością Funduszu Millenium, Kongresu Polonii Kanadyjskiej, strukturą organizacji polonijnych i ważnymi kierunkami działalności Kongresu, między innymi obroną dobrego imienia Polski i Polaków. Stypendia dziewięciorgu studentom wręczyli panowie Marek Malicki i Juliusz Kirejczyk. Przyjmując czek, każdy student powiedział kilka zdań o sobie, swoich studiach i planach na przyszłość. Studentom zaproponowano mówienie w języku angielskim lub polskim. Mimo iż urodzeni, a w każdym razie wychowani w Kanadzie, mówili po polsku, co było miłą niespodzianką dla organizatorów. Studenci zapisali się już do różnych stowarzyszeń, ale wyrazili duże zainteresowanie istniejącymi organizacjami kongresowymi. Zostali o tym szerzej poinformowani podczas rozmów towarzyskich i poczęstunku po wręczeniu stypendiów.